Teraz tak. Ogólnie, skąd to się bierze? Powiedz mi, pójdziemy do rodu, bo pani pyta tak, ogólnie bieda, okradanie z majątków rodzinnych po linii męskiej, z ojca, jak i z matki strony.
Kiedyś pokazuje mi się coś takiego, kiedyś w tym rodzie było, można powiedzieć, tak jakby linia rodzeństwa. Brat, starszy brat młodszy, dawno, dawno temu. Jeden dorobił się naprawdę dużego majątku, ale nie miał dzieci. Tak jakoś mu się nieszczęśliwie złożyło, że on miał te pieniądze, miał to wszystko, miał te zasoby majątkowe, ale żonę miał taką, że nie mogła mu dziecka urodzić, a drugi brat z kolei miał kilkoro dzieci, ale nie był zbyt zamożny. I ten brat zazdrosny, ten młodszy, czyli ten, który miał rodzinę, bardzo zazdrościł temu starszemu bratu. I go dotąd wyklinał, przeklinał, aż ten brat po prostu no stracił tak jakby ten majątek. Ta małżonka mu umarła, on został sam, bo tak ani dzieci, nic. I ten majątek też mu tak porozbierali. Natomiast ten młodszy brat, który przeklinał, on z tym ciężarem takim został. I to zostało przeniesione, że tak, że bez przerwy jest tak jakby upominanie się, tak jakby zwrot tego majątku, tak jakby oddawanie cały czas czegoś, tak jakby rekompensata, zadośćuczynienie za wtedy. To jest jedna rzecz. Druga rzecz mi się też pokazuje taka, że zgubienie po drodze tak jakby też jakiegoś majątku, tak jakby ucieczka, wypędzanie ze wsi, z osady przez jakichś żołdaków, nie wiem, hrabiego, margrabiego, kogoś, kto był wtedy u władzy, może jakiś, no król to może nie, ale no jakiś taki jakby cesarz, jakby osoba bardzo wysoko postawiona, która tak jakby wysyłała swoich żołnierzy po daninę i ci, którzy tej daniny nie chcieli płacić, no bo wiadomo, że my daninę zawsze płaciliśmy tam od setek lat, to te wioski były grabione, palone i tą ludność tak przeganiano. I tutaj też W pani rodzie akurat członkowie tego rodu mieli tam coś niecoś schowane, ale nie chcieli tej daniny zapłacić i ich tak wyganiano, wypędzano, zabrano im to wszystko. I to też tutaj właśnie tak jakby dziura taka długowa była. I to stąd też się wzięło. Tutaj mamy dwie główne przyczyny. Dlatego właśnie nie było pieniędzy, nie było takiego majątku. Ciężko było utrzymać, ciężko było tak jakby mieć te pieniądze, tą obfitość, tą pomyślność. Gosiu, ja ciebie nie słyszę.
Teraz mnie słyszysz?
Tak, teraz cię słyszę.
Wyłączyłam przez to wszystko.
To nic.
Dobrze, przepraszam. I teraz powiedz mi, jak widziałaś tych dwóch braci, to po której linii oni szli? To było w rodzie ojca czy w rodzie matki?
Tato. Od taty.
Tato. To idziemy tam, Tereniu. Idziemy do nich, do tych dwóch braci. Zanim to się stanie, zanim ten brat zacznie tak bardzo zazdrościć, ten, który miał dzieci, znajdź taki moment, kiedy on będzie szczęśliwy, bo on się ożenił, kiedy z tym drugim bratem mają dobry kontakt. Znajdź taki moment i pójdziemy do niego.
To jest wesele w jakiejś takiej jakby wioseczka, osada. No tam jest stół zastawiony oczywiście. Jedzenia jest dużo, picie. No, wszyscy są zadowoleni, mają regionalne stroje, takie kolorowe, bardzo ładne, ale dużo też jest białego i takich ozdób. I dwóch braci siedzi przy stole. Siedzi ten pan młody, jego małżonka, taka rumianiutka, krzepka, i siedzi ten drugi, który ma już tą żonę, ale jego żona taka jest blada, taka troszkę anemiczna. Jest w niej taki żal, muszę powiedzieć, bo ona nie może tych dzieci mieć, ona wie, że ta chata się zapełni dziećmi. I później w weselu kilka miesięcy, kiedy jest już pierwszy syn na świecie u tego brata, tego młodszego, to ten starszy, pokazuje mi się tutaj dużo złota, tak jakby złote dukaty.
Sprzedał bydło, dużo bydła, bo hoduje bydło. Przyjechał jakiś kupiec, tak jakby od tych takich tych, nie wiem, księciów, kniaziów, od cesarza, nie wiem dlaczego mi się cesarz pokazuje. Ranga cesarska, może gdzieś tutaj obręb ten austriacki, aczkolwiek Austria z drugiej strony, ale gdzieś mi coś tutaj tak pokazuje się. I zapłacił dużo złota dla tego właśnie brata i ten się właśnie tym wzbogacił, że sobie mógł kupić tam więcej zboża,
Dobrze.
więcej koni, miałby taki jakby zmysł taki kupiecki. I ten młodszy brat w tym momencie taka piekąca zawiść, że on ma syna, on ma świeżo postawioną taką jakby chatę, lepiankę, ale musi się sam dorabiać. Musi wszystko od początku, od świtu do nocy pracować na tej roli, uprawiać ją, ale on z tego niewiele ma, bo ziemię ma kamienistą, ziemię ma taką ciężko rodzącą, a temu tak jakby bogowie przysunęli tak niebo, że mu wszystko dają tą obfitość.
Dobrze.
I właśnie tutaj, Gosiu, musimy do tego momentu pójść.
Dobrze. Dobrze, to znajdź taki moment, zatrzymaj tego młodszego brata, który miał mieć dzieci, w którym zaczęłaby się rodzić taka iskra zazdrości. To cofnij się do takiego momentu, gdzie on jest sam, jest w miarę w takiej sytuacji, gdzie my możemy z nim porozmawiać, jest spokojny, gdzie my możemy iść do niego.
To jest noc. On wyszedł z chaty, tak jakby popatrzeć na niebo, jest lato.
Dobra. Witam.
Jest sam, patrzy w niebo, stoi przy tak jakby ogrodzeniu, takie pale grube stoją. Możemy iść do niego, wtedy mu porozmawiać.
Dobra. Witam się z tobą, piękna duszo. Przychodzimy do ciebie z odległej przyszłości. Przychodzimy z miłością i światłem w sercu. Nie bój się. Wiem, że jesteś dobrą duszą, pełną miłości. Masz piękną żonę, będziesz miał piękną rodzinę. To jest twój majątek. Ale chcę ci coś pokazać i ostrzec. I chcę cię prosić, żebyś czegoś nie zrobił. Bo jesteś piękny i dobry. Będziesz cudownym ojcem i kochającym mężem. A przychodzę z daleka do ciebie, żebyś nie zrobił tego, za co będziesz musiał płacić poprzez wszystkie wcielenia, ty i twój ród. A wiem, że jesteś mądry i mówię do twojej mądrości. Masz brata, który też się ożeni, ale on nie będzie mu dane mieć dzieci. Twoim majątkiem jest twoja żona i rodzina. Zobacz, jakie błogosławieństwo na ciebie spłynęło. Będziesz miał dzieci, które będą cię kochać, będą przy tobie. To jest twój bezcenny dar. Największy dar nieba. Kochająca żona i dzieci gromadka. Twój brat takiego błogosławieństwa nie dostał. Dlatego zostało mu podarowane coś innego.
Ale to jest twój brat, który bardzo cię kocha. I my w trosce o ciebie, bo jesteś dobry w środku, chcemy poprosić cię o to, żebyś czegoś złego nie robił. Pokażemy ci, co by się stało, gdybyśmy nie przyszły teraz i nie pokazały ci tego. Ten dobry anioł, który stoi przed tobą, Terenia, otworzy ci taką przestrzeń i pokaże ci, co by się stało, jak w każdej rodzinie, która się narodzi, u twoich dzieci będzie płacz, będzie lament, wybieranie sobie pieniędzy, rozdzieranie majątku, krzywda, która będzie ich dotykać. Nie chcesz tego. My też nie chcemy. Zobacz to.
No widzi to.
Widzisz? A ja przychodzę cię prosić o to, bo wiem, że w głębi serca masz bardzo dobre serce. Potrafisz kochać, bo masz żonę. Twoja miłość jest piękna i bezwarunkowa. Twój brat też cię kocha. Obudź w sobie miłość do niego i ze zrozumieniem podejdź do tego, że Bóg obdarował cię największym majątkiem, jakiż możesz sobie wymarzyć, to twoje dzieci i kochająca żona. To jest dar od Niego, od Stwórcy dla ciebie. Doceń to i nigdy nie zazdrość swojemu bratu, bo nie wiesz, ile wylał łez, nie wiesz, jak ciężko mu jest, nie wiesz, jak bardzo chciałby mieć takie dzieci jak ty, nie wiesz, jak bardzo chciałby być tak kochającym ojcem jak ty, a nie może. Nigdy mu tego nie zazdrość. On ciebie kocha i chce, żebyś to wiedział. Nigdy go nie przeklinaj, nigdy nie zazdrość. Idź do niego z błogosławieństwem. Idź z dziećmi, niech je przytuli, niech się pobawi z nimi, bo on ich nie będzie miał. Proszę cię o to, piękna duszo. Co mówi Tereniu?
Zgadza się.
Kocham cię, bracie.
Zobaczyłam coś ciekawego w przyszłości. Zobaczyłam coś ciekawego w przyszłości, ale przeprowadźmy to do końca.
Dobrze. I teraz zobacz, jakie błogosławieństwo na ciebie spłynie. Teraz w każdej twojej rodzinie, u dzieci, u twoich wnuków już nie będą płakać, nie będzie zgrzytów. Pogódź się z bratem. Podziękuj Bogu za pięknie przeżyty dzień, za zdrowie, za rodzinę, którą masz. Majątek to jest rzecz tylko chwilowa. Pieniądze nie dają szczęścia, one pomagają. Największy dar i szczęście to twoja rodzina i twoje dzieci i twój brat, bo macie tych samych rodziców. W was płynie ta sama krew. Zostawiam cię z błogosławieństwem i z podziękowaniem za zrozumienie.
Dziękuję ci, piękna duszo. I teraz zobacz to, Tereniu, na linii czasowej, jak to się zmieni. Czy on już tego brata nie będzie przeklinał? Co zobaczyłaś?
Będzie, bo brat mu da trochę złota za to, że się syn urodził, że musi mu pomóc. Nie będzie tej nienawiści. Tutaj można powiedzieć, że retrospekcyjnie została historia odwrócona i ta pustka, która była, została napełniona. Dlatego ci mówiłam, że widziałam coś fajnego.
Dobrze, to teraz jeszcze jakbyśmy mogły iść do tego brata, który będzie bogaty. Na sekundkę, Tereniu, przywołaj go tam.
Patrzę się na swoją żonę z taką troską. Ją bardzo kocha, ale ona jest chorowita.
Dobrze.
Martwi się, komu przypadnie ten majątek, jeżeli na przykład ich zabraknie. I pomyślał o bracie i o rodzinie brata.
Witam się z tobą, piękna duszo. Przychodzę do ciebie, stoję obok. Z miłością wielką. Masz przed sobą swoją żonę, którą bardzo kochasz. Ona cię też bardzo kocha. Ale przed tobą jest wielkie zadanie i błogosławieństwo. Twój brat będzie miał rodzinę i dzieci. Proszę, pokochaj je jak własne. One ci odwzajemnią tą miłość, wypełnią pustkę między wami. Kochaj je jak własne. Masz majątek, którego oni nie będą mieli, ale w twoich oczach będą widzieli miłość. Dziel się z nimi tym wszystkim, co masz. Dziel się z nimi swoją miłością. Naucz ich, pokaż im. Masz bezcenny dar. Dar, który pozwala tobie mnożyć pieniądze, mnożyć środki. Pokaż im to. Więc masz takie błogosławieństwo od samego Stwórcy. Masz dzieci brata. Krew twoja płynie w żyłach twojego brata. On cię kocha. Nie może mieć tego, co ty, ale daje ci miłość swoich dzieci. Proszę, pokochaj je jak własne. Twoja żona również je pokocha, tak jak własne. Czy coś mówi, coś się zmienia?
<clears throat> Ma łzy w oczach, kiedy patrzy się na swoją żonę, bo wie, że nie zostaną obdarzeni potomstwem, ale tak jakby ciepło w piersi, ponieważ w nim jest taki ukryty zamiar, który dopiero zaczyna kiełkować, że obdarzy brata w przyszłości, jak zacznie ten mieć swoich synów, swoje córki, jakimś takim dobrem też materialnym, typu nie tylko pieniądze, ale tam jakieś cielątko, jakieś źrebie na rozród, czy Płótno na uszycie szat dla dzieci, jakieś buty, coś takiego. O edukacji takiej wielkiej tutaj nie słyszano, ale będzie się starał przekazywać tą wiedzę, którą ma, bo jest on człowiekiem mądrym. Można powiedzieć, miał takie możliwości, że chciał poznać tą wiedzę. Z kolei ten brat jego, ten młodszy, ten, który ma rodzinę, on był raczej takim cichym człowiekiem skupionym na pracy. U niego ta edukacja tak nie szła, ale w bracie jest taki zamiar, w tym starszym, że troszeczkę te dzieci edukować w przyszłości, to też tak jakby prezent dla tej rodziny, żeby te dzieci miały lepiej.
Bardzo Wam dziękujemy, kochani. Z błogosławieństwem Was zostawiamy. Dziękujemy. I teraz, Terenie, jak zamkniesz tamtą przestrzeń, a pójdziesz po linii czasowej, widzisz, że to się zmienia u nich w rodzie. Mówię w rodzie u pani Jadwigi.
Ja powiem tak, <clears throat> może takie kłopoty dnia codziennego towarzyszyły temu rodowi, ale ten tak jakby dług energetyczny został spłacony w tym momencie. I mimo że mogą nas czekać tak jakby no różne, wiecie, no bo tak, jeden miesiąc lepszy, drugi gorszy, wiadomo, no bo to opłaty to podnoszą do góry bez przerwy, coś tam, tak, to media, to prąd i tak dalej. Ale muszę powiedzieć, że na tu i teraz i na później u pani Jadzi ta sytuacja ekonomiczna będzie lżejsza, finansowa będzie lżejsza.